Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szaku, witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie kilka ekranów ładowania, a w dzisiejszym odcinku pomogą mi UKN Mythical,
Cześć.
Szymix
Siema.
oraz Troxek.
Dzień dobry.
Jeśli wy też chcecie wystąpić w takim odcinku, to wchodźcie na mojego Discorda, ponieważ na Discordzie wypisuję, jakie skiny mi są potrzebne do tych odcinków. Jeśli będziecie mieli takiego skina, to was wezmę. Dobra, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie taki ekran ładowania z burgerkiem, która widzicie na ekranie. Do tego nam będzie potrzebny wózek golfowy, więc chłopaki, lecimy szukać. Nie ma co, ale już chyba stąd widzę, gdzie on jest. Gdzieś tam na ulicy na Przyjemnym. Dobra, my już mamy wózek golfowy. Wsiadamy i lecimy na górkę. Czekaj, czekaj, niech jeszcze chłopaki wejdą. Dobra, i lecimy. To nam się powinno udać perfekcyjnie.
Ja nie wiem czemu, ale was coś słabo słyszę w ogóle. Chyba coś mi się zrypało ze słuchawkami trochę.
Jakby sobie nas podgłosić czy coś, ale dobra. Dobra, tu wysiadamy. Tylko nie niszczcie burgerka, bo on będzie potrzebny. Ja sobie tutaj stanę.
Mhm.
W tym miejscu. Tu będzie trzeba w ten sposób. Dobra, uwaga, tutaj T-Rex musisz odejść kawałek. Będą mi potrzebne na razie drift i bombowe barwy. Już wam powiem, jak to będzie wyglądało. A więc tak. Oj, tu nie mamy tego. No dobra, nie ma driftów, ale trudno. Tutaj sobie staniecie. O, gdzieś tu. Jeden po lewej, drugi po prawej. Na odwrót, na odwrót stańcie. Ale się przysuńcie bliżej mnie. O tutaj gdzieś stańcie, o tu. O, no i git. I teraz w dwójkę tańczcie tego hot roda, wiecie? Ten taniec darmowy taki, co był.
Dobra. 3.
Ale nie, to nie zatańcz od razu. Jest git. Nie musicie w tym samym momencie. No, Szymix, dawaj. No i dobra, jest git. Dobra. A teraz ty, T-Rex, chodź tutaj. Troxek, ty staniesz sobie... Czekaj, już ci mówię. Ja tu się trochę bardziej odsunę. O, gdzieś tutaj sobie stanę. Ty staniesz tu. Obok, o tu w ten sposób. I wciśniesz po prostu tego, mapę, żebyś miał przed rękoma.
Dobra, ja sobie tu trochę podjadę bliżej. Ja sobie stanę tu. Nie, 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 nie. Wstawaj! Jasne.
Ej, bo...
Teraz jest git. Ja sobie muszę stanąć dokładnie teraz po lewej stronie i pomachać. Uwaga, gdzie to jest? Królewska fala. No i dobra, powinno się udać teraz. Sprawdźmy na ekranie, jak to wyszło. Dobra, mi się wydaje, że można trochę to poprawić lepiej. Chłopaki, weźcie tutaj się, przysuńcie bliżej siebie, jak to tańczycie. To już byli jedno na przykład za drugi może. Niech będzie drift lekko do przodu, chodź tu drift. A ty tutaj stań sobie, Szymix. I teraz to zatańczcie. Trochę Szymix, weź się lekko przysuń. Tutaj. W prawo, o dobra. Teraz jest git, dobra. My tu mamy do poprawienia. Dobra, ja się tym trochę bardziej... Nie, nie mogę się przesunąć. Ty weź tutaj się bardziej przesuń. O, tu stań. Tutaj. No. Dobra, super. Ja tutaj tak stanę. Jeszcze raz pomacham. Dobra, teraz widzicie na ekranie, jak to wyszło. Wydaje mi się, że teraz o wiele lepiej to wyszło. Aczkolwiek możemy zrobić jeszcze jedną małą poprawkę. Czekajcie, stanę w ten sposób. Czekaj, żeby to nie odjechało. Stanę tak bokiem. Jest git. Dobra, i ty teraz podejdź tutaj. Tu podejdź, no. Wy chłopaki weźcie tutaj, stańcie. Dobra. I tak samo, nie? Tańczycie hot roda. Ja wsiadam na wózeczek i macham. No dobra, i teraz powinno wyjść najlepiej. Teraz widzicie na ekranie, jak to wyszło. Oceniajcie w komentarzach w skali od 1 do 10, jak wam się to spodobało, czy udało nam się to otworzyć. A teraz przechodzimy do kolejnego ekranu ładowania. A więc dobra, my już jesteśmy na miejscu, wszyscy są. Wszyscy są. Teraz sobie otworzymy taki trailer na pomidorowym przeciwku. Teraz na ekranie widzicie, jak on wygląda. I pierwsze, co trzeba zrobić, to tak. Drift i bombowe barwy, chodźcie za mną. Wy sobie staniecie, wydaje mi się, gdzieś w tym miejscu. Tutaj sobie jeden. Tutaj drift, właśnie, kurde. Reset. Drift musi być cały ubrany. Dobra, więc sobie zrobimy w ten sposób, że jeden stoi tutaj. Tutaj staniesz ty, drift, ale w drugą stronę musisz być odwrócony. Do mnie plecami, no. I obok stanie tutaj ten. Bombowe barwy. Dobra. Czekajcie, tylko musicie mieć coś w ręce, jakiś napój, żeby nie było widać kilofów. Musicie znaleźć jakieś tego, jakieś te potki.
Mam bandaże. Dobra, dawaj.
O, dobra, to się podzielcie, dobra.
Chodź tu.
To jeszcze T-Rex chodź do mnie, bo musimy to rozwalić. Ja to rozwalę.
Dobra, ja ci dam. Chodź tu.
Okej, dobra.
Łap.
Chłopaki, weźcie sobie tam do rąk, czekaj, jeszcze ich tutaj ustawię. Dobra, to możecie sobie stanąć plecami teraz tutaj do nas. Tylko tak blisko siebie w miarę, nie? O tak. O. Teraz bobowe barwy też weź tutaj.
Dobra.
Teraz idę do ciebie, Troksek. I tutaj my z T-Rexem mamy takie zadanie, że ty stoisz tutaj i popcorn jesz, wcinasz. O tutaj weź stań i popcorn wcinasz. Możesz trochę w lewo się przesunąć.
Muszę znaleźć.
No dobra, no i teraz znajdź na spokojnie. Mamy czas. Wy widzowie macie teraz chwilę, aby kliknąć ten czerwony przycisk na dole, czyli subika, a także jak film wam się podobał, to możecie zostawić lajka. Próg na ten odcinek to tak myślę, chłopaki, jaki próg? Co myślicie? Ile łapek muszą zostawić?
Tak z 500?
Z 500?
1000?
Dobra, to 1000. Niech będzie 1500 i kolejny odcinek wlatuje na kanał. Okej, tutaj T-Rex znalazł już tego, ja muszę pomidorkiem rzucać. Sekunda. Gdzie jest pomidorek? Mam pomidorek. Uwaga. Dobra, trochę dalej muszę rzucić jednak. Kilka razy porzucam i zobaczymy, jak to wyszło na ujęciach.
Teraz.
Uwaga. I cyk. No i gitara. Teraz widzicie na ekranie, jak nam to wyszło. Mi się wydaje, że mogę jeszcze bardziej się przesunąć, to lepiej to będzie wyglądało. A chłopaki, jak chcecie, możecie się trochę bardziej w tą stronę przesunąć. No, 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 już wystarczy. Znaczy tylko kawałek do przodu, leciutko do przodu. Dobra, super. I teraz jak możecie, to patrzcie się w górę, jak na maksa, tak w górę, w powietrze. O, no. Super. Ja stanę, rzucę i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, gdzie jest? Tu jest pomidorek. O, inaczej muszę rzucić. Ajajaj. Dobra, rzucam. Jeszcze jeden. Teraz na ekranie widzicie, jak nam to wyszło. Napiszcie, które lepiej nam wyszło, oceniacie w komentarzach w skali 1 do 10. Jak wy to oceniacie. A wam, chłopaki, dziękuję za pomoc. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę oraz suba i trzymajcie się następnego. Heja!